Witajcie, kochani prawi. W USA toczy się proces Dereka Chauvina, funkcjonariusza policji, który jest oskarżony o śmierć George'a Floyda. Czego dowiedzieliśmy się podczas dwóch pierwszych tygodni procesu i jakie dowody przedstawiło oskarżenie? O tym wszystkim dzisiaj, a to są Kroniki Szalonej Ameryki. Okej, zacznijmy od dobrej wiadomości. Mój kanał przekroczył 2000 subskrypcji. To już jest chyba wielka, wielka sława i wielkie, wielkie pieniądze. Bardzo wszystkim dziękuję, którzy subskrybują. Klikajcie też powiadomienia, jeśli oglądacie często, a nie subskrybujecie, to subskrybujcie i klikajcie powiadomienia, bo nie zawsze YouTube jest sprawiedliwy i nie zawsze promuje moje filmy. Więc zachęcam do tego i bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierały. Naprawdę to dla mnie sporo znaczy, że w ogóle Was interesuje to, o czym opowiadam. A teraz przechodzimy do sprawy procesu George'a Floyda. Żeby była jasność, to nie jest filmik o tym, o czym najczęściej mówię na tym kanale, czyli o tym, jakie są kulturowe konsekwencje, filozoficzno-polityczne konsekwencje takich spraw jak sprawa George'a Floyda. Dzisiaj mówimy stricte o procesie karnym Dereka Chauvina, policjanta oskarżanego o to, że spowodował śmierć George'a Floyda, bo wydaje mi się, że poznanie tych faktów czasem jest może ważniejsze, a przynajmniej tak samo ważne jak poznanie tej narracji, która jest po obydwu stronach. To, o co mi chodzi tutaj, to do czego was też zachęcam i jakie jest moje podejście, to jest podchodzenie do sprawy Dereka Chauvina z otwartym umysłem, bo ostatecznie to jest kryminalny proces Dereka Chauvina, to czy on przyczynił się do śmierci, w jakim stopniu przyczynił się do śmierci George'a Floyda. To nie jest proces, w którym jak twierdziło CNN, na ławie oskarżonych jest cała biała Ameryka i czy czarny może liczyć na sprawiedliwość, ale z drugiej strony, jak patrzymy na to z punktu widzenia konserwatywnego, to nie jest też proces tego, czy lewica jest nienormalna, czy jej teza o systemowym rasizmie jest wyjęta za przeproszeniem, wyssana z palca i tak dalej. To nie jest proces w tej sprawie po prostu, ani w tej, ani w tamtej. Żeby to opowiedzieć z punktu widzenia konserwatywnego, możliwe jest jednocześnie, że prawdą jest, że lewica nie ma racji, że histeryzuje na punkcie systemowego rasizmu, że chce stworzyć jakiś system, w którym my wszyscy będziemy musieli uważać na słowa i tak naprawdę nie zaadresuje tych prawdziwych problemów, czy nie odniesie się do prawdziwych problemów, bo adresowanie problemu to jest jakaś okropna kalka z języka angielskiego. W każdym razie możliwe jest, że to jest prawda, ale możliwe jest też, że prawdą jest, że Chauvin w jakimś stopniu odpowiada za śmierć George'a Floyda. I właśnie wychodząc z tego założenia, że obserwuję ten proces z otwartym umysłem, ja muszę powiedzieć, że zmieniłem zdanie, bo na początku uważałem, że argumenty oskarżenia przeciwko Chauvinowi są bardzo słabe. Nie znaczy to, że to, co zrobił Chauvin, jest super, natomiast trzeba pamiętać, że standardem kryminalnym jest udowodnienie winy beyond reasonable doubt, czyli ponad racjonalną wątpliwość czy rozsądną wątpliwość. I uważam, że w tej sprawie będzie to trudno zrobić przez te wszystkie Zewnętrzne czynniki, czy poza tym, co robił Chauvin, że George Floyd stawiał opór, że był pod wpływem narkotyków, że miał problemy zdrowotne, że trudno będzie udowodnić to, że Chauvin bezpośrednio przyczynił się do jego śmierci. Ale zmieniłem zdanie pod wpływem tak naprawdę zeznań jednego świadka, którego wezwało oskarżenie. O tych zeznaniach kluczowych według moim zdaniem w całym tym procesie za chwilę wam powiem. Przypominając, bo już o tym kiedyś mówiłem, ale moim zdaniem to jest ważne, ponieważ w procesie kryminalnym my nie mówimy o tym, czy moralnie jesteśmy po tej czy innej stronie, ale mówimy, czy spełnia dany czyn wymogi danego paragrafu. Trzy zarzuty są przeciwko Derekowi Chauvinowi postawione. Morderstwo drugiego stopnia to jest najpoważniejszy zarzut, czyli tak zwane felony murder. To jest sytuacja, w której ktoś doprowadza do czyjejś śmierci, świadomie popełniając inne przestępstwo, w tym przypadku chodziłoby o przestępstwo napaści. Czyli jeżeli ja uderzę kogoś kijem baseballowym w głowę, nie mając może intencji go zabić, ale napadając na niego i wiedząc, że to może spowodować przynajmniej uszczerbek na zdrowiu, mogę zostać oskarżony i ta osoba oczywiście potem zginie, mogę zostać oskarżony o morderstwo drugiego stopnia. Oczywiście w przypadku Chauvina udowodnić morderstwo drugiego stopnia będzie problem, bo udowodnienie napaści jest problemem, czyli tego felony, tego przestępstwa, które doprowadziło do morderstwa, ponieważ Chauvin był oficerem, znaczy funkcjonariuszem policji, ktoś mnie słusznie poprawił przy jednym z ostatnich filmików. Chauvin był funkcjonariuszem policji, który dokonywał aresztowania, dokonywał czynności służbowych i to w uzasadnionej sytuacji, bo Floyd stawiał opór i tak dalej, i tak dalej. Więc stwierdzenie, że uklęknięcie na Floydzie było przestępstwem, było napaścią, będzie trudne. Następny zarzut to jest morderstwo trzeciego stopnia i on jest też problematyczny. To jest zarzut problematyczny, bo Minnesota jest jednym chyba tylko z trzech stanów w Stanach Zjednoczonych, które ma w ogóle ten paragraf w swoim kodeksie karnym. Morderstwo trzeciego stopnia według definicji to jest akt bezpośrednio zagrażający innym, w którym przejawia się zdeprawowany stan umysłu bez względu na ludzkie życie. Problem jest taki, czy ten zarzut w ogóle można odnieść do Dereka Chauvina, bo tam jest, że ten akt endangers others, czyli naraża innych i obrona argumentuje, że to prawo oznacza, że to jest przepis, który jest skierowany do tego, że ta osoba nie wie, przeciwko komu skierowane konkretnie jest jej działanie, czyli na przykład terrorysta odpala bombę albo doprowadza do jakiejś niebezpiecznej sytuacji, ale nie przeciwko jakiejś osobie, tylko naraża wiele osób jednocześnie i któraś z tych osób w efekcie tego działania ginie. Ten third degree murder według prawa Minnesoty może być też na przykład podanie komuś narkotyków, nomen omen, albo paradoksalnie w tej sprawie. Czyli jeżeli na przykład dealer sprzeda komuś narkotyki i ta osoba umrze w wyniku zażycia tych narkotyków, to też może być oskarżony o third degree murder.
I ostatnia to jest manslaughter. Tłumaczymy to chyba na polski jako nieumyślne spowodowanie śmierci, ale to ma trochę jest, no bo jak spiszecie w słownik manslaughter, to to jest zabójstwo, ale to jest zabójstwo takie, w którym właśnie ktoś nie zamierza kogoś zabić, ani nie zamierza popełnić tego felony, czyli przestępstwa innego, czyli na przykład napaści, czyli innego aktu agresji. To jest, jakby powiedzieć to tak, to jest doprowadzenie do śmierci przez zaniedbanie lub podjęcie nieuzasadnionego ryzyka. Tak to jest zapisane w prawie, czyli że jeżeli Chauvin klęczał na Floydzie, podejmując nieuzasadnione ryzyko, czyli to klęczenie jego było już niepotrzebne w tej sytuacji, nie było uzasadnione koniecznością powstrzymania agresji czy powstrzymania oporu tego aresztowanego, to wtedy moglibyśmy mieć do czynienia z manslaughter. W takim prawnym kontekście ważne jest jeszcze oddzielenie dwóch rzeczy, czyli przyczyny śmierci i intencji samego sprawcy, czyli cause and intent, po angielsku byśmy powiedzieli. Przyczyna to jest oczywiste, czy działanie Chauvina doprowadziło do tego, że Floyd zginął. Ważne jest to, żeby zaznaczyć, że w przypadku tych wszystkich rzeczy, o których powiedziałem, nie jest wymagane, że działanie Chauvina jest jedyną przyczyną śmierci George'a Floyda. Jest takie sformułowanie, które mówi, że to działanie musi być substantial causal factor, czyli istotnym czynnikiem kauzalnym czy istotnym czynnikiem przyczynowym. Czyli mogły być inne czynniki, które przyczyniły się do śmierci George'a Floyda, ale jeżeli istotnym czynnikiem było działanie Dereka Chauvina, to wtedy on może być oskarżony o morderstwo w drugim lub trzecim stopniu lub o manslaughter. Natomiast intencja to jest osobna rzecz. Czy Derek Chauvin miał intencję zabicia George'a Floyda, czy miał intencję zrobienia krzywdy George'owi Floydowi, czy miał świadomość tego, że to, co robi, może wyrządzić krzywdę lub zabić George'a Floyda. Udowodnienie tych dwóch rzeczy to są dwie osobne kwestie i zresztą, jak zobaczycie, jak będę mówił wam, co się wydarzyło w tym procesie do tej pory, to będzie miało znaczenie. Powiedzmy kilka słów o kluczowych dowodach w tej sprawie, materiałach, które przedstawia obrona i oskarżenie, które działają na korzyść oskarżenia i obrony. Oczywiście kluczowe są dwa filmy. Pierwszy film, ten, który widzieli wszyscy, czyli te 9 minut, podczas których Derek Chauvin klęczy na plecach i na karku George'a Floyda. No to jest oczywiście film, który wywołał falę zamieszek, więc on jest bardzo popularny. No i najbardziej niepokojące w tym filmie z punktu widzenia obrony, z punktu interesu Dereka Chauvina, oskarżonego w tym procesie, jest to, że te ostatnie 4 minuty George Floyd nie zdradza żadnych znaków życia, a Derek Chauvin nie zmienia swojej pozycji, pomimo tego, że ludzie do niego krzyczą i tak dalej, i tak dalej. To w pewnym sensie ta obecność tego tłumu może też działać i obrona taką perspektywę starała się przedstawić, że Derek Chauvin nie podejmował innych działań, bo obawiał się, że ludzie, którzy stoją obok, którzy są rozemocjonowani, którzy krzyczą do policjantów, którzy ich nawet wyzywają, Stanowią też zagrożenie, więc on po prostu zamiast zająć się Floydem, obserwował otoczenie i w pewnym sensie to uzasadnia jego postępowanie. Ale tak jak powiedziałem, to, że George Floyd nie oddycha, przynajmniej zdaje się nie oddychać przez ostatnie 4 minuty, to jest jedna z najbardziej obciążających faktów Dereka Chauvina i jeden z najbardziej niekorzystnych dla niego rzeczy w tym całym procesie. Natomiast jest też drugi film, który pokazuje to, co się wydarzyło przed tym, zanim George Floyd znalazł się na ziemi, a Derek Chauvin znalazł się na jego plecach. George Floyd wcześniej został umieszczony przez skuty i umieszczony przez policjantów w samochodzie, stawiał opór, krzyczał już wtedy, że nie może oddychać. To też może mieć istotne znaczenie z punktu widzenia ławy przysięgłych. I sam stwierdził, że on nie chce być w samochodzie i sam położył się na ziemi, po czym Derek Chauvin na nim uklęknął. I to oczywiście to drugie nagranie jest istotne, bo po pierwsze widzimy, że Floyd mówi, że nie może oddychać już przed, co mogłoby być dla ławy przysięgłych jakąś wskazówką, że niekoniecznie Floyd stracił dopływ tlenu w wyniku działań Chauvina, tylko po prostu już był w momencie rozpoczęcia tego aresztowania, już był w stanie bardzo słabego zdrowia i za chwilę i tak by umarł. To jest chyba teza, którą będzie starała się pokazać obrona. No po drugie jest też taki kontekst tego, chociaż nie jest on decydujący w tej sprawie, ale pokazuje też, no, że ci policjanci raczej nie mieli celu zabicia czarnego mężczyzny, tak? Oni go sadzają wcześniej na krawężniku, potem go wsadzają do samochodu. Gdyby Floyd siedział w samochodzie i był spokojny, to zostałby zawieziony na komisariat i tak dalej. Pewnie by wyszedł wkrótce, oczywiście zakładając, że nie zginął, że nie umarłby w wyniku przedawkowania, bo to też nie jest do końca jasne. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że fakt, że Floyd stawiał opór i że się tak zachowywał, uzasadnia działania policjantów, bo to nie jest tak, że można zabić przestępcę, który stawia opór podczas aresztowania. To jest dosyć rzecz oczywista. Natomiast no, na marginesie można powiedzieć, czy jakiejś takiej bardzo pośredniej mimo wszystko odpowiedzialności, bo to nie jest absolutnie najważniejsze, ale ja mam taką refleksję, więc się z nią z wami podzielę. Gdyby nie było tak, że czarnych uczy się, czy nie tylko czarnych, ale generalnie, że uczy się, że interwencja policji to jest coś nieuzasadnionego, że policjanci to są jacyś straszni barbarzyńcy i tak dalej. Gdyby uczono dzieci, że w momencie, kiedy policjant zakłada ci kajdanki, ty przestajesz stawiać opór i sprawa się tak naprawdę kończy i potem możesz dociekać sprawiedliwości w sądzie, możesz dociekać odszkodowania, jeżeli niesłusznie zostałeś aresztowani, ale opór w tej sytuacji nie ma żadnego sensu. Gdyby nie tworzono takiej całej tej narracji o tym, że policjanci są rasistami, to być może George Floyd zachowałby się inaczej. Ja mówię być może, tylko natomiast to też pokazuje takie szerokie konsekwencje pewnej społecznej narracji czy kulturowej narracji, która w pewnych momentach może być korzystna dla jakiegoś polityka czy jakiegoś aktywisty, ale która może zaszkodzić w istocie zwykłym obywatelom. No i kluczowe oczywiście w całym tym procesie jest stan zdrowia Floyda z jednej strony. Miał problemy z sercem, miał problemy z systemem oddechu czy z drogami oddechowymi. I fakt, że przedawkował najprawdopodobniej fentanyl. Miał w organizmie też metamfetaminę, ale fentanyl to jest chyba ten najbardziej ważny w tej sytuacji środek. Lekarz sądowy, który dokonywał autopsji Floyda, Andrew Baker, W zeznaniach udzielonych federalnym śledczym powiedział coś takiego. Gdyby nie było żadnych podejrzanych okoliczności, gdyby Floyd został znaleziony martwy w swoim łóżku z takim poziomem fentanylu, który był obecny przy tej autopsji, mogłoby to zostać zakwalifikowane jako śmierć z powodu fentanylu. Trzeba przypomnieć, że w autopsji Bakera nie było też śladów na karku Floyda, duszenia albo jakichś fizycznych obrażeń wywołanych kolanem Dereka Chauvina. Oczywiście trzeba dla gwoli sprawiedliwości powiedzieć, że Baker próbował wycofać te zeznanie i powiedział, że nie można abstrahować od tego, że Chauvin siedział na Floydzie czy naciskał go kolanem na jego plecy i kark. Natomiast no, jest to jakaś tam wątpliwość, którą na pewno działa na korzyść w tej sytuacji obrony, czyli że teoretycznie Floyd być może umarłby po prostu od przedawkowania. Zresztą jak obrona to dosyć skutecznie pokazała, przesłuchując różnych specjalistów od medycyny, objawy przedawkowania fentanylu są podobne do tego, jakie do tych przyczyn, które były przyczynami śmierci George'a Floyda. To, co jest najciekawsze w tym procesie i co jest najdziwniejsze w pewnym sensie, mnie najbardziej zaskoczyło i wielu zaskoczyło, to jest to, że mamy pewne odwrócenie porządku, którego wszyscy się spodziewali. Wszyscy spodziewali się, włącznie z prokuratorami, że kluczowe znaczenie będą miały zeznania ekspertów od użycia siły, ekspertów policyjnych, innych ekspertów, którzy powiedzą, że to, co zrobił Chauvin, to było niepodręcznikowe, że to było przekroczenie uprawnień, że to było nieuzasadnione użycie siły, bo wszyscy myśleli w ten sposób, skoro to było nieuzasadnione użycie siły, no to w pewnym sensie było to jakieś tam może przestępstwo, czy można by było to zakwalifikować jako napaść, a skoro ta napaść doprowadziła do śmierci Floyda, no to mamy morderstwo drugiego stopnia. To jest jakby najlepsza wersja dla prokuratury. Natomiast też wszyscy się spodziewali, że właśnie ci eksperci medyczni od autopsji, lekarze sądowi i tak dalej, oni będą działać na korzyść obrony właśnie z tych względów, o których powiedziałem. Przedawkowanie fentanylu, fakt, że nie było śladów w autopsji tego, co zrobił Chauvin rzekomo Floydowi. Natomiast stało się zupełnie odwrotnie i to moim zdaniem jest niezwykle ciekawe. Ci eksperci od użycia siły, eksperci policyjni właściwie wypadli tak słabo, że gdyby ktoś myślał, że to są świadkowie powołani przez obronę, to pewnie nie można by było mieć do niego za bardzo pretensji. Ci eksperci od użycia siły wypadli bardzo słabo podczas tak zwanego cross-examination, czyli jak przepytywał ich obrońca Dereka Chauvina, który jest w ogóle bardzo niezłym prawnikiem i pracuje sam przy tym procesie, a prokuratorów jest czterech. Ale najgorsze z tego wszystkiego było chyba zeznanie Medarii Arredondo, to jest szef policji Minneapolis, czarnoskóry, czy pewnie, nie wiem, Latynos, tak należałoby powiedzieć, który generalnie chciał jak mógł pomóc oskarżeniu, ale mu się ostatecznie nie udało. Problem polega na tym, że pan Arredondo wypadł niezwykle słabo, to znaczy pan Nelson, pan Obrońca Dereka Chauvina zadał mu pytanie, czy w ostatnich latach brał pan udział w jakimkolwiek aresztowaniu, a tamten powiedział nie, że nie. No i jest to w pewnym sensie naturalne, bo ten człowiek od wielu lat jest biurokratą po prostu policyjnym, który jest nadzorcą i komendantem. Natomiast no to jakby obniżyło jego wiarygodność w ocenie tego, czy to, co robił Chauvin, było uzasadnione, czy nie było. Ale był drugi kluczowy i fatalny ostatecznie dla oskarżenia moment. W podręczniku policji Minneapolis są jakby wyróżnione środki, których można użyć przeciwko aresztowanemu, który stawia opór. I maksymalny środek, jakiego można użyć, nazywa się hobbling. Hobbling to jest, używa się, to jest chyba ze skóry jakiś przyrząd wykonany, czy z plastiku, nie wiem do końca. W każdym razie chodzi o skrępowanie tego aresztowanego w taki sposób, że wiąże się jego ręce z tyłu razem z kostkami, tak? Czy tak jak u nas są takie kajdanki, prawda? Też była w Polsce akcja, że kogoś w ten sposób skuto kajdankami. I ten hobbling to jest maksymalny środek, którego można użyć. Ten Arredondo jest takim liberalnym szefem policji, takim obamowskim, można powiedzieć, który zawsze podkreśla, że w każdej sytuacji, gdy jest konfrontacja z jakimś aresztowanym, najważniejsza jest deeskalacja i wtedy nie dojdzie do nieszczęść. I pan Nelson bardzo sprytnie użył tych wszystkich danych do tego, żeby postawić pana Arredondo pod ścianą. Powiedział do niego tak, czyli Derek Chauvin nie zdecydował się na użycie maksymalnego środka, czyli tego właśnie hobbling, tego skrępowania. Pan Arredondo powiedział tak. Czy powiedział pan, że jeżeli ktoś nie decyduje się na użycie maksymalnego środka dostępnego, jest to rodzaj deeskalacji? A pan Arredondo powiedział tak. I to jest kluczowe oczywiście. To po pierwsze sprawia wrażenie, że Derek Chauvin nie miał złych intencji, a po drugie tworzy pewną wątpliwość, czy wskazówki, by deeskalować dla policjantów z Minneapolis, których starał się przestrzegać Derek Chauvin, nie sprawiły, że użył innego środka niż mógłby użyć w tej sytuacji. Oczywiście to też pokazuje ta sytuacja, że oskarżenie kompletnie źle przygotowało pana Arredondo, bo on powinien odpowiedzieć w tej sytuacji. To, że coś w podręczniku jest oznaczone jako maksymalny środek, to nie znaczy, że to jest maksymalny środek w sensie kosmicznym. Znaczy odrąbanie komuś nogi maczetą nie byłoby deeskalacją, pomimo tego, że maksymalnym środkiem jest to właśnie to skrępowanie, to hobbling w podręczniku. Prawda? Natomiast on tego nie zrobił i ostatecznie obrona zdobyła bardzo ważne punkty. Teraz przechodzimy do zeznania kluczowego według mnie świadka, który też sprawił, o którym mówiłem na początku, który też sprawił, że ja zmieniłem zdanie w tej sprawie. To jest dr Martin Tobin, to jest pulmonolog, jeden z ekspertów, który wypowiadał się w sprawie tego, w jaki sposób dopływ tlenu u George'a Floyda został ograniczony, bo to jest kluczowa rzecz. Albo nazywa się to uduszeniem, albo ograniczeniem dopływu tlenu, niezależnie od medycznego terminu, w jakiś sposób George Floyd przestał mieć dopływ tlenu do kluczowych organów i w wyniku tego zmarł. Do serca, do mózgu. Tobin w takim sensie teatralnym był doskonały. On zapewne jest nauczycielem akademickim i wielokrotnie opowiadał o tych rzeczach swoim studentom i wytłumaczył ławie przysięgłych w bardzo jasny, w bardzo sprecyzowany, w bardzo atrakcyjny sposób to, w jaki sposób człowiek oddycha, jakie rzeczy mogą ograniczyć to oddychanie człowieka i w jaki sposób to, co zrobił Chauvin, mogło ograniczyć oddychanie George'a Floyda. Gdy Tobin mówił, przysięgli notowali wszyscy właściwie naraz to jego słowa, co jakby pokazuje, że to, co on mówił, naprawdę trafiało do ławy przysięgłych. Dlaczego ja zmieniłem zdanie? Bo wydawało mi się, że kluczowym elementem oskarżenia jest to, że oni twierdzą, że Chauvin spowodował śmierć George'a Floyda, naciskając na jego kark i w ten sposób go dusząc. I przeciwko tej tezie świadczyło wiele rzeczy. Po pierwsze, brak śladów anatomicznych podczas autopsji. Po drugie, jakby doświadczenie moje, znaczy ja nie mówię, że ja mam osobiste doświadczenie, mam niewielkie osobiste doświadczenie, ale jestem widzem brazylijskiego jiu-jitsu i MMA. Wiem, jak działają różne duszenia i wiem, że nacisk na jedną stronę karku nie może okazać się śmiertelny i często w walkach przed ramieniem lub inną częścią ciała jeden zawodnik naciska drugiemu nawet przez kilka minut i nic takiego się nie dzieje. Żeby udusić kogoś, tak jak w brazylijskim jiu-jitsu mataleo, czyli duszenie, nagie duszenie zza pleców, trzeba nacisnąć na obydwie arterie, które znajdują się po bokach szyi. W ten sposób ograniczają dopływ krwi do mózgu. I to uduszenie tak zwane tak naprawdę nie ma nic związanego z dopływem tlenu przez tchawicę, tylko blokujemy dopływ krwi do mózgu i w ciągu 10 sekund taka osoba odpływa, po prostu traci świadomość. Ale w tej sytuacji to nie było możliwe, bo Chauvin po pierwsze, jak się okazało podczas tego procesu, on waży 140 funtów, a George Floyd ważył chyba 220. 140 funtów to jest mniej więcej 65 kg, w przypadku George'a Floyda to jest ponad 100. Inna rzecz kluczowa jest taka, że nie ma pewności, czy Derek Chauvin cały czas trzymał kolano czy swój piszczel na karku George'a Floyda. Z innych ujęć kamery, nie z tego, które wszyscy znają, wygląda to, jakby bardziej trzymał je na jego łopatkach, na jego plecach, a nie na jego karku. I dlatego mi się wydawało, że to będzie udowodnić bardzo trudno. Po pierwsze, że człowiek może zostać zabity w ten sposób, po drugie, że Derek Chauvin rzeczywiście to zrobi. Ale Tobin w bardzo przekonujący sposób zmienił kompletnie perspektywę. On w istocie powiedział, że to nie ma znaczenia, czy Derek Chauvin trzymał kolano na karku George'a Floyda. Istotne znaczenie ma to, że on naciskał na jego klatkę piersiową, na jego przeponę i w ten sposób ograniczał dopływ tlenu. To, co było bardzo ciekawe, co zrobił Tobin, to on pokazał, zatrzymał nagrania albo pokazywał je w zwolnionym tempie i pokazywał momenty, kiedy George Floyd próbował za pomocą swojej twarzy, George Floyd próbował ograniczyć ten nacisk na jego klatkę piersiową.
Jak powiedział Tobin, to jest bardzo ciekawe, że sam fakt leżenia na brzuchu powoduje, że ograniczamy dopływ tlenu o 25%. Natomiast według Tobina, jeżeli dodamy do tego nacisk, który tworzył Chauvin na klatkę piersiową i przeponę George'a Floyda, to tlenu do jego mózgu i do jednego kluczowych organów dopływało 3 razy mniej niż normalnie. Oczywiście teraz trzeba powiedzieć, że gdyby George Floyd był zdrowy, gdyby nie był pod wpływem narkotyków, to być może ten nacisk Dereka Chauvina nie spowodowałby jego śmierci. Natomiast kluczowa rzecz jest taka, że to nie ma do końca w tej sytuacji znaczenia. Jeżeli George Floyd był w słabym stanie zdrowia, a Derek Chauvin zrobił coś, co pogorszyło jeszcze bardziej jego stan zdrowia i spowodowało jego śmierć, to i tak jest odpowiedzialny za jego śmierć. To jest to, o czym mówiłem, czyli ten substantial causal factor, czyli istotny czynnik przyczynowy. Zresztą to jest coś takiego, o czym sami policjanci w Minneapolis mówią, mając zasadę in my custody, in my care, czyli jeśli ktoś jest pod moją opieką, czy innymi słowy, kogoś aresztowałem, to on jest też pod moją opieką. Żeby podać wam inny przykład, jeżeli na przykład kogoś by aresztowano i ta osoba miałaby chore serce, ograniczono by, jakby skrępowano go, prawda? I on miałby tabletki z nitrogliceryną, które musiałby zażyć. I policjanci nie zrobili, widząc, że on traci przytomność i tak dalej, policjanci nie zrobiliby nic. Nawet jeżeli ta osoba by nie powiedziała, że ona potrzebuje wziąć tą tabletkę albo że ma kłopoty z sercem, natomiast widzieliby, że ta osoba traci przytomność, że nie ma pulsu i tak dalej, to policjant miałby obowiązek w tej sytuacji zainterweniować. Zresztą przepisy też mówią, że w momencie, kiedy policjant nie wyczuwa pulsu, automatycznie musi zacząć akcję resuscytacji. Tak? Więc Chauvin może być oskarżony o szereg zaniechań w tej sytuacji, szczególnie, tak jak mówię, podkreślam, w perspektywie tego zeznania pana Tobina, tego pulmonologa, fakt, że przez te 4 ostatnie minuty Floyd nie okazuje znaków życia, wygląda na nieprzytomnego, a pan Tobin powiedział, że tak naprawdę on już w tym momencie nie żył, jest najbardziej obciążający dla Dereka Chauvina. Oczywiście teraz jest kwestia taka, czy obrońca może powiedzieć, że Derek Chauvin nie jest specjalistą od pulmonologii, tak jak pan Tobin, i te oznaki, które dla doktora Tobina były oczywiste, dla Dereka Chauvina nie było. Dlatego on myślał, że być może George Floyd za chwilę się obudzi, bo też takie argumenty się pojawiają i znowu zacznie stawiać opór i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są pewne podstawy, żeby twierdzić inaczej. Wracamy do tego hobbling, czyli skrępowania, które znajduje się w regulaminie policji z Minneapolis. Procedura dotycząca tego hobbling, czyli tego skrępowania, którego Derek Chauvin nie dokonał, to oczywiście o tym pamiętamy. Natomiast w tej procedurze jest powiedziane, że osobę w ten sposób skrępowaną z rękami za plecami i z kostkami przywiązanymi do rąk należy jak najszybciej po unieruchomieniu położyć na boku albo posadzić, co ma ułatwić jej oddychanie, żeby nie umożliwić dopływ tlenu. Czyli ten fakt jeden pokazuje, że elementem szkolenia Dereka Chauvina musiała być wiedza, że ktoś, kto leży na brzuchu, może mieć utrudnione oddychanie. A jeżeli do tego dołożymy, że George Floyd mówi, że ja nie mogę oddychać, mam trudności w oddychaniu, to w jakimś sensie nie można zupełnie uzasadnić zachowania Dereka Chauvina. Na koniec, co oznacza ta moja zmiana zdania w tej sprawie? Uważam, że sprawą przesądzoną według mnie w świetle tych dowodów, które zostały pokazane, jest to, że Derek Chauvin zostanie skazany za ten najniższy zarzut, czyli manslaughter, czyli nieumyślne spowodowanie śmierci. Wydaje się, że jest tu istotne zaniechanie, przede wszystkim widoczne w tych 4 minutach, gdzie George Floyd nie reaguje, a Derek Chauvin nie robi nic. Oczywiście oni się tłumaczą w ten sposób, że zostało wezwane pogotowie do tej sytuacji, a Derek Chauvin nie zajmował się stanem zdrowia właśnie Floyda, bo musiał obserwować otoczenie. Natomiast to oczywiście nie jest nieracjonalne, natomiast wydaje mi się, że jednak te dowody po drugiej stronie są mocniejsze. Pytanie, które dla mnie pozostaje teraz, to czy Chauvin zostanie skazany za morderstwo trzeciego lub drugiego stopnia i ta rzecz wydaje się być bardzo ciekawa. Dobrze, moi drodzy, to tyle. Psy trochę szczekały, ale być może to przez solidarność z amerykańskim funkcjonariuszem. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia.